Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Ja nazywam się Beata Redzimska i jestem autorką bloga Moda na Bio. A dzisiaj już chciałam Was zaprosić na wspólne przerabianie wzoru takiej sympatycznej serweteczki, którą rozciągnęłam na obręczy i przekształciłam w łapacz snów, ale którą również tutaj wykonałam w wersji jako taka serweteczka z pikotkowym obramowaniem. No a ponieważ ten wzór wypada dość długi, więc zdecydowałam się podzielić przerabianie tego wzoru na dwie części, tak więc teraz już zapraszam Was na wspólne przerabianie tego wzoru w części drugiej. Zapraszam! No a ja już witam Was w drugiej części tutorialu, w którym będziemy przerabiać taki oto sympatyczny wzór szydełkowej serweteczki. No i przypominam, pierwszą część zakończyliśmy na tym etapie, czyli o tutaj mniej więcej, tak obtoczę tą część, którą, na której się zatrzymaliśmy. Teraz będziemy dorabiać o właściwie tylko takie obramowanie, kilka rządków obramowania, więc teraz o, właśnie. Oczywiście podlinkuję link, czy zostawię w opisie link do części pierwszej tego tutorialu. No i to jest ta część pierwsza. Teraz tylko po prostu domykamy okrążenie i będziemy już przerabiać właśnie o tutaj takie ozdobne obramowanie, z tym, że właśnie zaczynamy od tego okrążenia, w którym przygotowujemy sobie teren, czy przygotowujemy sobie właśnie oczka do, do zamocowania tego ozdobnego okrążenia. Więc jedziemy, więc zmniejszam troszeczkę kamerę, o, i teraz tak, o. Teraz tutaj łączę końcóweczki okrążenia, czyli właśnie tutaj o, będę się wbijać, wbijać u szczytu, przeciągam oczko ścisłe, zamykające, łączę końcóweczki, no i tak mi wyszło, że kończę to okrążenie właśnie, o tutaj takie, tak stożkowo mi się układały te płateczki i teraz tutaj przerabiam po prostu taki jeden pojedynczy słupeczek u góry nad tym takim płatkiem, a jako że jestem na początku okrążenia, przerobię trzy oczka łańcuszka, czyli właśnie u szczytu tej piramidki, o takiej właśnie zawężającej się ku górze z płatków robię, przerabiam jeden słupek i jeszcze trzy oczka łańcuszka, czyli zaczynam sześcioma oczkami łańcuszka. No i teraz właśnie tutaj przygotowaliśmy takie łuki i te łuki będę właśnie teraz obsadzać i w takim łuku przerobię sobie pięć takich motywów, pięć słupków, czyli pierwszy taki motyw wkładam szydełko, przeciągam raz, przeciągam dwa, pierwszy taki słupek, o, one są ruchome, bo one jeżdżą po tym właśnie łuku, bo właśnie szydełkiem jakby nie wbijam się w oczka z tego łuku, tylko przechodzę pod łukiem. Teraz trzy oczka łańcuszka, żeby zrobić takie przejście i znowu narzucam nitkę raz, pierwsze przeciągnięcie, drugie, drugi taki słupek. Przesuwam, one sobie jeżdżą po tym łuku i znowu trzy oczka łańcuszka, to jest ten odstęp i kolejny, trzeci już słupek. Docelowo chcę zrobić pięć takich słupków. Teraz znowu raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i teraz czwarty słupek wbity w tym łuku.
O, trzy oczka łańcuszka i piąty słupek wbity w tym łuku. I to jest właściwie cały ten motyw, o, czyli właśnie ten łuk obsadziłam takimi o raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć słupków rozdzielonych każdy trzema oczkami łańcuszka i teraz jeszcze, żeby było symetrycznie, trzy kolejne oczka łańcuszka z tej strony, no i dochodzę do szczytu tego płatka i tutaj narzucam nitkę, wbijam się w tym tutaj, ponieważ ten płatek składa się z pięciu słupków przerobionych razem, u góry mam jedno przeciągnięcie, jedno oczko, wbijam się w to miejsce, przeciągam i przerabiam słupek, czyli o, to jest taki motyw, czyli z każdej strony tutaj od szczytu takiego płatka biegną i biegnie jeden słupek, a ten taki, ten taką, tą taką łezkę obsadzam pięcioma słupkami rozdzielonymi po trzy oczka łańcuszka, czyli może jeszcze raz przerobię. Mam tutaj ten słupek, teraz trzy oczka łańcuszka i wskakuję w tą taką łezkę, którą obsadzam. I tutaj przerabiam pięć słupków, czyli pierwszy słupek, ale żeby przejść do kolejnego, przerabiam trzy oczka łańcuszka, czyli pierwszy słupek. Teraz drugi słupek wbity w tym łuku, obtaczający ten łuk. I znowu trzy oczka łańcuszka, żeby przejść do kolejnego słupka, czyli teraz trzeci słupek. O. I znowu trzy oczka łańcuszka, żeby przejść do czwartego słupka wbitego w tym samym miejscu, na tym samym łuku, czyli mam czwarty słupek. Tutaj raz, dwa, trzy, cztery i jeszcze raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, żeby właśnie przejść do piątego słupka. No i właśnie obsadziłam takimi pięcioma słupkami. I teraz jeszcze trzy oczka łańcuszka, żeby wbić, przygotować sobie tutaj słupek u góry tego płatka, który domykał ten taki stożek złożony, złożony z płatku. Więc właśnie o, w ten sposób. Oczywiście to w tym okrążeniu, to okrążenie powinnam przerobić dość szybko, bo przygotowuję sobie łuki, które obsadzę w kolejnym okrążeniu, które będzie bardziej pracochłonne. Więc przerabiam do końca okrążenia w ten sam właśnie sposób. No i właśnie przerobiłam do końca to okrążenie. O, zobaczcie, w ten sposób powstały takie obramowania. No i teraz będziemy, no i teraz będziemy właśnie obsadzać każdy z tych łuków o, powstałych pomiędzy słupeczkami. Obsadzimy tak, takim ponczusiem złożonym z pięciu słupków przerobionych razem. No ale najpierw domykam jeszcze okrążenie, a więc właśnie jestem tutaj, przerobiłam ostatni łuk złożony z trzech oczek łańcuszka i tutaj na początku miałam sześć oczek łańcuszka i teraz odnajduję to trzecie oczko. Raz, dwa, trzy. Wbijam się w nie i po prostu szczepiam oczkiem ścisłym zamykającym. O! I w ten sposób domknęłam to okrążenie. No i teraz, teraz właśnie, może to nie jest najszczęśliwsze miejsce, w którym zakończyłam to okrążenie, no ale teraz przejdę oczkami ścisłymi tym łukiem, czyli muszę się tak przecisnąć. Mogłabym to w zasadzie jeszcze troszeczkę inaczej rozwiązać, czyli cofnąć się, no ale powiedzmy, że albo właśnie tutaj, o, po, wzmacniam ten łuk, o, wzmacniam ten łuk, zaraz pokażę jeszcze ewentualnie drugie rozwiązanie, czyli po prostu, o, wzmacniam ten łuk, czy pogrubiam, przyciskając się cichaczem i w momencie, kiedy jestem w tym łuku, będę przerabiać taki właśnie taką właśnie grupę, płat, taki, taki płatek złożony ze słupeczków, albo cofnę się i tutaj właśnie zamiast tych trzech oczek łańcuszka, zamiast tych trzech oczek łańcuszka przerabiam słupek, czyli właśnie domykam okrążenie w ten sposób, że odnajduję trzecie oczko łańcuszka, wbijam się i to jest ta podstawa tego słupka, a tutaj robię pierwsze, drugie przeciągnięcie, no i w tym momencie jestem jakby, o, tutaj jeszcze tylko wystarczy, że się cofnę, że się cofnę tutaj do tego łuku, czyli już tutaj niczego nie pogrubiam, ale cofam się wstecz, o, raz, dwa, tak żeby wejść w to trzecie, w to drugie środkowe oczko łańcuszka, o, czyli przerabiam oczka ścisłe, o, i jestem tutaj w połowie tego łuku, o, i w połowie tego łuku przerobię moją pierwszą, mój pierwszy płatek złożony z pięciu słupków przerobionych razem, czyli to, co przerabiałam właśnie w, tutaj w tym motywie tej serweteczki, czyli na początku dwa oczka łańcuszka, które stanowią pierwszą połowę pierwszego słupka, narzucam nitkę, przechodzę pod łukiem, wyciągam, dobieram i mam drugą połowę pierwszego, drugiego słupka i mam, przepraszam, pierwszą połowę drugiego słupka, narzucam nitkę, przechodzę pod łukiem i mam, przeciągam pierwszą połowę trzeciego słupka. W ten sam sposób przerabiam czwarty słupek i piąty, o, piąty słupek, o, i teraz dobieram nitkę i domykam ten płateczek, o, i w ten sposób obsadziłam ten łuk taką kuleczką. No i teraz robię przejście, przejście ponad tutaj tym takim motywem, o, takim stożkiem złożonym z takich płatków w postaci pięciu oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i od razu wskakuję właśnie. I teraz zobaczcie, tutaj w poprzednim okrążeniu obsadzaliśmy ten taki wycinek, czy tą taką łezkę pięcioma słupkami. Na tych pięciu słupkach mam cztery łuki, czyli każdy z tych czterech łuków właśnie obsadzę takim płatkiem, czyli właśnie narzucam nitkę, robię pierwsze przeciągnięcie w pierwszym słupku, pierwsze przeciągnięcie w drugim słupku, trzeci słupek przerobiony do połowy, czwarty słupek przerobiony do połowy, piąty słupek przerobiony do połowy i teraz o, przeciągam nitkę i domykam. No i mam właśnie taki pierwszy płateczek. Teraz przerobię pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, po to, żeby przeskoczyć i taki płatek przerobić w drugim tutaj łuku, czyli o, pierwszy słupek przerobiony do połowy, drugi słupek przerobiony do połowy, trzeci słupek przerobiony do połowy, czwarty słupek przerobiony do połowy i piąty słupek przerobiony do połowy. No i teraz właśnie domykam ten płatek. O, w ten sposób mam już drugi taki płatek i znowu pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W ten sposób robię takie odstępy. No i wskakuję w trzeci taki łuk.
I tutaj podobnie taki płatek złożony z pięciu słupków, czyli to okrążenie będzie bardzo pracochłonne, a przynajmniej dość pracochłonne w porównaniu chociażby do poprzedniego. Trzy słupki przerobione do połowy, teraz czwarty słupek, piąty słupek, o, i teraz tą nitkę łapię i przeciągam przez te wszystkie oczka. No i teraz znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć i no i teraz ostatni taki płatek w tym motywie, czyli właśnie wbijam się szydełkiem, a właściwie przechodzę pod łukiem, wyciągam pierwsze przeciągnięcie w pierwszym płatku, w pierwszym słupku, przepraszam, drugi słupek do połowy, trzeci słupek do połowy, czwarty słupek przerobiony do połowy, piąty słupek przerobiony do połowy i od połowy o właśnie łączę. No i właśnie skończyłam jakby obrabiać, obsadzać ten pierwszy motyw i teraz przeskakuję łukiem złożonym z pięciu oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i właśnie tutaj ponad tym szczytem tego stożka i po prostu przerabiam, obsadzam w identyczny sposób te cztery łuki w kolejnym motywie. Obsadzę pierwszy taki łuk, żeby pokazać, czyli pierwszy słupek, drugi słupek, do połowy oczywiście, trzeci słupek, czwarty słupek i piąty słupek przerobiony do połowy. O, no i teraz szczepiamy razem. No i właśnie o co tutaj chodziło mi? O to, że właśnie w każdym z tych łuków, czterech łuków przerabiamy po jednym takim płatku, rozdzielony między sobą łańcuszkiem z pięciu oczek. No i przeskakuję do kolejnego motywu, który w ten sposób obsadzam. O, też łukiem złożonym z pięciu oczek łańcuszka, czyli o, tutaj znowu pięć oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i znowu tutaj mam pierwszy łuk obsadzony, zostały mi jeszcze trzy kolejne łuki, no i właśnie obsadzam takimi płatkami, czyli właśnie najpierw przerabiam o pięć słupków niezależnie do połowy. O, teraz jestem na czwartym słupku i piąty słupek, a od połowy, od połowy szczepiam je razem, no i da, żeby domknąć, przerabiam łuk złożony z pięciu oczek łańcuszka, o, i przeskakuję do kolejnego takiego właśnie łuku i tutaj kolejny łuk obsadzam takim płateczkiem. No i to jakby jest taki charakter tej, tej serweteczki, wykorzystuję ten sam motyw, który powraca, który jakby jest takim elementem uspójniającym ten wzór. No i o, domykam i teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć i wskakuję tutaj w ostatni z tej serii łuków, czyli to okrążenie no, zajmie nam troszeczkę czasu. Przerabianie jego, trzeci, czwarty i piąty, o, i domykam je razem i pięć oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, po to, żeby wskoczyć w kolejny właśnie tutaj taki łuk, a więc właśnie o w ten sposób, a ponad tymi dwoma właśnie, a ponad tutaj tym elementem, tym takim stożkiem stworzonym z tych płateczków po prostu prze-, przerzucam taki łuk, tak żeby no, po prostu mieć takie płynne przejście do kolejnego motywu. No a właśnie tutaj zaczęłam od, ponieważ się cofnęłam jakby troszeczkę, żeby zacząć od właśnie ostatniego łuku w tym poprzednim motywie, więc o, w ten sposób no, obrabiam do końca, przerabiam do końca okrążenia według tego schematu, tego samego schematu myślowego. No i właśnie w ten sposób przerobiłam do końca to okrążenie. Teraz już ostatnia, już końcóweczka, czyli właśnie na początku tego okrążenia przerobiłam taki płateczek w ostatnim z tych łuków. Teraz po prostu ost-, przedostatni łuk, czyli pięć oczek łańcuszka i tutaj szczepiam końcóweczki i właśnie będę miała domknięte to okrążenie. No i okrążenie gotowe. No i teraz właśnie jestem u szczytu tego tutaj, o, tego tutaj płateczka. Teraz przecisnę się oczkami ścisłymi właśnie do połowy tego łuku. To był taki łuk złożony z pięciu oczek łańcuszka, więc przerabiam oczka ścisłe i teraz może bliżej pokażę, jakie przerabiam. O, czyli po prostu wbijam się w oczko. To jest łuk złożony z pięciu oczek, czyli wbijam się, chwytam nitkę, przeciągam i wyciągam i w ten sposób no, pogrubiam troszkę ten łuk, ale właśnie przerobiłam dwa i teraz powiedzmy, że właśnie wejdę w trzecie oczko, które jest tym środkowym pomiędzy pięć oczek. O, jestem w połowie tego łuku. No i tutaj przerobię taki punkt wyjścia, czyli jedno oczko łańcuszka to jest taki punkt zaczepienia, odpowiednik półsłupka, którym przymocujemy z drugiej strony ten motyw, ale właśnie oczko łańcuszka. Teraz przerabiam. Teraz przerabiam trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy i wskakuję właśnie. I teraz troszkę inaczej rozegram ten element, bo właśnie tutaj w tym pierwszym łuku rozdzielającym przerobię podobnie taki płateczek złożony z pięciu słupków przerobionych razem, czyli powtarzam to, co pracowicie przerabiałam w poprzednim okrążeniu, czyli właśnie o trzeci słupek do połowy, czwarty słupek przerobiony do połowy i piąty słupek przerobiony do połowy. No i teraz właśnie szczepiam je razem od połowy. O, czyli ten łuk obsadziłam takim, takim oto elementem. No i teraz trzy oczka łańcuszka, no i ten środkowy łuk, ponieważ tutaj mam na czterech płatkach mam trzy łuki. Te łuki zewnętrzne obsadzę płatkiem, a ten środkowy łuk przygotuję taki punkt rozszerzenia. Tu jest właśnie, o, może tutaj pokażę, taki punkt rozszerzenia, żeby po prostu stworzyć wierzchołek później. Czyli tutaj wskakuję w ten łuk i przerabiam sekwencję słupek, oczko łańcuszka, kolejny słupek, drugi słupek, oczko łańcuszka, no i trzeci słupek, o, czyli takie trzy słupki. Czyli zamiast płatka takie trzy słupki, które się rozszerzają. No i teraz znowu symetrycznie przeskakuję trzema oczkami łańcuszka i wskakuję w ten kolejny łuk, trzeci łuk i tutaj przerabiam znowu symetrycznie ten płatek. Oczywiście zaraz pokażę, jak to wygląda całościowo. Czyli drugi słupek do połowy, czyli trzeci słupek do połowy, czyli czwarty słupek do połowy i czyli piąty słupek przerobiony do połowy i od połowy właśnie szczepiam je razem. O. I teraz już kończę tylko to, ten motyw, czyli trzy oczka łańcuszka i tutaj przerabiam półsłupeczkiem, przymocowuję w tym łuku. No i mam pierwszy taki motyw i jeszcze raz przerobimy, żeby sobie to poćwiczyć. Czyli, czyli właśnie na tych trzech łukach rozdzielających dwa płatki, jeden taki element rozszerzający i takie zejście do tego łuku. I w ten sposób przerabiam, zaraz pokażę jeszcze raz, przerabiam na kolejnych motywach. No i teraz jeszcze raz powtarzamy ten motyw. Mamy tutaj dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście. dwanaście takich motywów, dwanaście takich wierzchołków serweteczki, czyli jedziemy, a więc przerabiamy o tutaj trzy oczka łańcuszka, wychodząc ze środku tego łuku właśnie rozdzielającego dwa kolejne motywy. Teraz tutaj na tych czterech płatkach mamy trzy łuki. Raz, dwa, trzy. Ten, te dwa zewnętrzne łuki obsadzamy takim samym płatkiem, czyli o, czyli pierwszy słupek do połowy, drugi słupek do połowy, trzeci, czwarty i piąty. Pięć słupków przerobionych do połowy niezależnie, a od połowy szczepiamy je razem. Teraz przerabiam właśnie trzy oczka łańcuszka, żeby przeskoczyć do kolejnego łuku. No i w tym kolejnym łuku z kolei robię taki element lekko rozszerzający, czyli niezależne, wbijam niezależne trzy słupki, pierwszy słupek, rozdzielone między sobą oczkiem łańcuszka, czyli oczko łańcuszka, drugi słupek. I jeszcze kolejne oczko łańcuszka i trzeci słupek, o. Czyli tutaj takie o, trzy słupeczki. No i teraz znowu przerabiam trzy oczka łańcuszka i dochodzę do tego ostatniego łuku, ostatniego w tym motywie i tutaj wbijam tą grupę pięciu słupków przerobionych razem, czyli od, do połowy przerobionych niezależnie. Drugi, trzeci, czwarty i piąty, ale już od połowy przerobionych razem. O. No i teraz, żeby jakby zakończyć, domknąć ten element, trzy oczka łańcuszka symetrycznie, tak jak na początku i tutaj przymocowujemy półsłupeczkiem, takim ruchomym, obtaczającym ten łuk i gotowe. No i właśnie powtarzam taki motyw dwanaście razy. No i właśnie w ten sposób tworzę dwanaście takich o wierzchołków, które później w ostatnim okrążeniu obuduję o słupeczkami. Więc powtarzamy w ten sposób do końca okrążenia. No i w ten sposób właśnie doszłam do końca okrążenia, przerobiłam dwanaście takich motywów. No i teraz zobaczcie właśnie, koń-, skończę to okrążenie. Ostatni łuk złożony z trzech oczek łańcuszka i tutaj przypominam, na początku doszłam takimi oczkami ścisłymi do połowy tego łuku i przerobiłam jedno oczko łańcuszka, to jest ten równoważnik półsłupka przymocowującego. Teraz wbijam się właśnie w to oczko i przeciągam i przeciągam, w ten sposób po prostu szczepiam końcóweczki. No i teraz, teraz właśnie to okrążenie, które obudowuję, czyli dość pracowicie obudowuję słupeczkami o właśnie te brzegi. A więc A więc teraz jestem tutaj u szczytu tego półsłupeczka przymocowującego, no i tutaj przerobię słupek, a właściwie odpowiednik słupka na początku okrążenia, czyli trzy oczka łańcuszka. Teraz, o, zdejmuję taki płatek, teraz tutaj mam kolejny łuk, łuk złożony z trzech oczek łańcuszka i w tym łuku prze-, przerobię trzy słupki, czyli pierwszy słupek, drugi słupek, trzeci słupek. Teraz dochodzę do szczytu tego płatka. U szczytu tego płatka to było pięć słupków, ale prze-, połączonych razem w tym ostatnim przeciągnięciu, a więc zamyk-, zamkniętych u góry jednym oczkiem i tutaj wbijam i u szczytu tego płatka przerabiam jeden słupek. O. Teraz, e, kolejny łuk składający się z trzech oczek łańcuszka i tutaj też przerobię trzy słupki, żeby obsadzić ten łuk, żeby zabudować ten łuk, czyli pierwszy słupek, drugi słupek i trzeci słupek. No i teraz dochodzę do tego elementu centralnego, takiego rozprężonego, więc tutaj w, u szczytu tego słupka przerobię jeden słupek, czyli wbijam. Teraz miałam oczko łańcuszka rozdzielające, więc tutaj też przerabiam na tym oczku, zamocowuję jeden słupek. Teraz tutaj dochodzę do tego centralnego słupeczka i tutaj właśnie przygotowuję takie rozszerzenie, czyli w tym centralnym słupku wbijam jeden słupek, trzy oczka łańcuszka i dorzucam w tym samym oczku centralnym kolejny słupek. O. W ten sposób, no właśnie przygotowuję taki zakręt. No i teraz zobaczcie. No i teraz właśnie jeszcze powtarzam symetrycznie z tej przeciwległej strony, czyli oczko łańcuszka rozdzielające, tutaj wbijam jeden słupek, słupek, ten symetryczny słupek, trzeci słupek w tym elemencie wbijam u góry słupek. Teraz łuk złożony z trzech oczek łańcuszka, tutaj przerabiam trzy słupki zabudowujące ten łuk. Raz, dwa i trzy. U szczytu tego płatka, to oczko zbierające, tutaj wbijam się, to jest jedno oczko, kończę, wbijam się i przerabiam słupek. No i teraz mam taki łuk złożony z trzech oczek łańcuszka i tutaj też przerabiam o trzy słupki. Czyli w ten sposób zabuduję jeden element, o jeden z dwunastu wierzchołków. No i później, żeby zabudować, przerabiam w tym półsłupeczku zamocowującym, przerabiam jeden słupek. O. Czyli jakby mam tutaj cały element przerobiony, czyli w ten sposób obudowuję każdy z tych dwunastu wierzchołków słupeczkami, czyli właśnie każdy łuk z trzech oczek łańcuszka obudowuję trzema słupkami, każdy łuk z jednego oczka łańcuszka jednym słupkiem i w ten sposób obrabiam wzdłuż całej długości okrążenia, czyli może jeszcze raz. Ten, o, to jest jeden motyw. Ten łuk złożony z trzech oczek łańcuszka obudowuję trzema słupkami, czyli pierwszy, drugi, trzeci.
Teraz słupek, ten płatek u góry obudowuję właśnie jednym słupkiem. Przeskakuję do kolejnego łuku złożonego z trzech oczek łańcuszka i tutaj zabuduję go trzema słupkami. Drugi i trzeci słupek, trzy słupki. Teraz dochodzę do tego elementu złożonego z trzech niezależnych słupków. W tym pierwszym z tej serii słupków buduję jeden słupek. W oczku rozdzielającym oczko rozdzielające zabudowuję jednym słupkiem. No i dochodzę do tego centralnego z tej serii słupków i tutaj przygotowuję to rozszerzenie w formie właśnie dwóch słupków, ale rozdzielonych między sobą łukiem złożonym z trzech oczek łańcuszka, czyli trzy oczka łańcuszka to był jeden słupek i jeszcze drugi słupek wbijam w to samo oczko, o, w ten sposób, czyli mam takie właśnie przejście, zakręt na wierzchołku i teraz słupek w tym oczku rozdzielającym i w tym trzecim słupku przerabiam już kolejny słupek, o, czyli w ten sposób właśnie obudowałam ten wierzchołek. No i teraz schodzę w dół, kolejny łuk złożony z trzech oczek łańcuszka, który obudowuję trzema słupkami. U szczytu płatka w tym oczku łączącym wbijam jeden słupek, kolejny łuk schodzący już tutaj, domykający ten element z trzech oczek łańcuszka, tutaj zabudowuję trzema słupkami i w tym półsłupku przymocowującym wbijam jeden słupek i przerobiłam kolejny element, o, i w ten sposób obudowuję dwanaście brzegów, dwanaście wierzchołków i tutaj tylko przygotowuję taki element właśnie na zakręcający na wierzchołku, więc w ten sposób przerabiam dość pracowicie to okrążenie do końca. No i właśnie przerobiłam, obrobiłam do końca to okrążenie, teraz tylko domykam końcóweczki, czyli po prostu tutaj ostatni z tych słupeczków i pierwszy słupek zastąpiłam trzema oczkami łańcuszka, a więc odnajduję trzecie oczko, trzecie z tych oczek łańcuszka, wkładam szydełko, przeciągam i domykam. Czyli tak, dokończyłam to okrążenie do końca i teraz właśnie na tym etapie myślę zatrzymać tą serweteczkę po to, by rozciągnąć ją na obręczy, ale tutaj jeszcze mogę dorobić dodatkowe okrążenie w porównaniu właśnie, dla porównania tutaj taka druga serweteczka, której okrążenie, to ostatnie okrążenie, czy której obwód otoczyłam takim właśnie ozdobnikiem w formie właśnie takich drobnych łuków z pikotkami, co fajnie wykańcza taki szydełkowy motyw, jeżeli chcemy zostawić w formie serweteczki na stół. No i teraz właśnie jak przerabiam ten motyw, o, czyli, czyli tutaj przerabiam takie łuki składające się z właśnie z dwóch oczek łańcuszka, czyli przerabiam dwa oczka łańcuszka, następnie przerabiam trzy oczka łańcuszka, które przemienię w pikotek, czyli po prostu właśnie, który zwinę w taką kuleczkę, czyli wbijam się w pierwsze z tych trzech oczek i przeciągam nitkę i przeciągam nitkę, no i później właśnie dwa kolejne oczka łańcuszka i tutaj wbijam się w Właśnie w kolejnym miejscu, w którym chcę przygotować, przymocować łuk i przerabiam półsłupek, czyli o taki, taki motyw składa się właśnie z półsłupeczka przymocowującego, dwa oczka łańcuszka, pikotek, dwa oczka łańcuszka. I teraz jeszcze raz może zniżę i pokażę powoli właśnie ten motyw, czyli dwa oczka łańcuszka, które, którymi dochodzę do pikotka. Teraz przerabiam trzy oczka łańcuszka, tutaj sobie trzymam palec, żeby po prostu wiedzieć, że w tym miejscu mam początek pikotka i po prostu spinam te oczka, czyli wbijam się w to pierwsze z tych trzech oczek i tutaj przeciągam nitkę. Przeciągam nitkę zarówno przez to pierwsze, jak i zaraz przez to trzecie oczko, o. Co, przez to zamykam w taką kuleczkę, no i teraz dwa oczka łańcuszka i teraz właśnie znowu przymocowuję tutaj w tym punkcie, odpowiednio sobie trzeba rozłożyć te, te łuki, o. To już jest w sumie kwestia uznania, ale przymocowuję półsłupeczkiem. No i właśnie tutaj tak rozbiłam. Generalnie właśnie w każdym z tych słupków przymocowujących, wyznaczających początek łuku, przymocowuję właśnie taki kolejny łuk ozdobny, czyli dwa oczka łańcuszka. Trzymam w tym miejscu teraz raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, które zamykam w pikotek. O, przeciągam nitkę i przeciągam nitkę i teraz dwa oczka łańcuszka, żeby stawić drugą nogę dla tego pikotka i tutaj powiedzmy u szczytu tego płatka. No i później sobie po prostu w każdym kolejnym motywie w taki sam sposób rozłożę takie łuki, no ale właśnie to daje takie, o, takie właśnie obramowanie bardziej ozdobne, czy właśnie takie bardziej typowe dla szydełkowej serweteczki, bo gdybym chciała zostawić jako serweteczkę, to być może uznam, że czegoś brakuje, takiej lekkości wykończenia typowej dla szydełkowych serweteczek. Oczywiście muszę ją zblokować, czy przynajmniej wyprostować, albo na, rozciągając na obręczy, no ale to wszystko jest do zrobienia. Czyli tak właśnie na tym etapie zatrzymałam tą moją serweteczkę, o, w porównaniu z, z, z tą serweteczką, na której, w której, wy, w której właśnie ozdobiłam brzegi. No i tą serweteczkę chciałabym rozciągnąć na obręczy. Mam tutaj taką obręcz i sznureczek, którym chciałabym przy, przeciągnąć. No i po prostu tutaj o, przeciągam w ten sposób, że po prostu przekładam, przeciągam tą nitkę, o, w tym miejscu. Czyli właśnie o, w ten sposób przeciągam nitkę w, przez te tutaj elementy. Zobaczymy, co to da. Może to nie jest te... Zobaczymy, co to da, więc o, przeciągam nitkę przez te kolejne wierzchołki. O, i w ten sposób będę tutaj o, przeciągać. Więc Po to, żeby rozciągnąć właśnie tą, tą serwetkę właśnie na obręczy i przerobić w łapacz snów. No i właśnie w ten sposób rozciągnęłam tą serwetkę na obręczy, a tutaj dla porównania ta serwetka samodzielna, czyli właśnie taki sympatyczny łapacz snów. Tutaj może podniosę jeszcze, o, o właśnie. Więc w ten sposób mam taki sympatyczny łapacz snów, czyli rozciągnęłam, przymocowałam do obręczy właśnie w tych tutaj punktach, o, w tych wierzchołkach mam dwanaście wierzchołków i po prostu w każdym wierzchołku przeciągnęłam, przez każdy wierzchołek przeciągnęłam nitkę, która przymocowuje do obręczy. I tutaj właśnie w tej wersji jako łapacz snów już nie obrabiałam tego brzegu tą taką koronkową, koronkową linią, natomiast o, natomiast właśnie w tej wersji jako serweteczka, no tutaj pokusiłam się o dorobienie takiego ozdobnego, pełnego pikotków wykończenia, więc tutaj właśnie według uznania ten wzór można wykorzystać w, jakby, że tak powiem, dwóch, dwóch zastosowaniach. No a ja dziękuję Wam serdecznie za wspólne przerabianie tego wzoru, no i zapraszam na kolejne tutoriale na moim kanale na YouTubie, no i mówię Wam do zobaczenia.